Hej, w kolejnym odcinku z Geometry Dash. Dziś będziemy grać w level o nazwie Windy Landscape Insane Demon. Mam już tym siedemdziesiąt siedem procent, bo mi się udało przejść Nine Circles. Kiedyś spróbuję przejść Jawbreaker. To było podobne do Nine Circles. Robię screenshots. Mam na razie dwa hard demony zrobione. Nine Circles, Future Funk i i no, no Face. No Face. To. Może kiedyś zrobię ten, ten wkładlet, bo na, na mobile zrobiłem cztery levele. Ale otworzę skrzynię. Tylko pięć skrzyń mi zostało i to wszystkie są te złote. Okej, pięć? Tak, znaczy nie, cztery. Czyli to są te ostatnie cztery. Dostałem pięć Poison Shards. Czekaj, co? Eee, <laughs> czemu ty przy dwanaście dni dwa godziny? Czekaj, co? Cia-, czemu, czemu dwanaście dni? Tyfy. Powinno być pięć godzin. Tutaj powinno być chyba dwanaście godzin pięć sekund i tej... Ej, te, albo nie wiem. Nie, no, nie, nie wiem. To się zbagowało ostro. Dobra, to przechodźmy do Insane De- Demona o nazwie Windy Landscape. Myślę, że będzie mój pierwszy Insane Demon, nie wiem, ile to mi zajmie. Już zrobiłem trochę progresu. Spróbuję w tym odcinku przejść do Duala. Nie wiem, czy, czy mi się uda, bo ostatnio... Bo grałem, miałem siedemdziesiąt siedem procent, zrobiłem sobie przerwę i zacząłem znowu grać. I teraz aż tak dobrze nie gram jak wcześniej, ale myślę, że dalej będę mógł coś zrobić, chociaż dojść do połowy levela.
A, dobra. Jak mi się w końcu uda przejść ten level, to spróbuję pierwszego Extreme Demona o nazwie Allegiance. Ale nie wiem, do ile to przyjdzie. Mogę to przyjść dopiero za jakieś pięć miesięcy, na przykład nie będę mógł nic zrobić. Mam nadzieję, że tak się nie stanie. Dziś na pewno tego nie przejdę, bo musiał sflukować sam koniec. A jak widzicie, bardzo mi źle teraz idzie. No nie mogę pierwszego cube'a przejść, a wcześniej ciągle przychodziłem do połowy, nie, nie do połowy. Gdzieś do dwudziestu procent. Pierwsze piętnaście procent, pierwsze dwadzieścia procent jest strasznie trudne. Później też jest trudne, a w sumie to nic innego, no to czego się nie spodziewać. I zginąłem, nawet byłem daleko. trzydzieści dwa procent. No to połowy levela, czyli do duala. Tam gdzieś jest połowa właśnie levela. Mi się udało przejść cały dual i... I... I był... No właśnie udało mi się przejść cały dual i byłem w ostatniej części levela. Która jest podobna do początku levela. Tylko jest szybsza. Czyli już nie ma duala, ale gdzieś jest podobny gameplay. Czyli straight, straight fly, nie wiem. Takie dziwne skoki. Inne rzeczy. I jeszcze pod koniec jest dual. Te duale nie są takie złe, dlatego to po prostu jest na, na jeden trzeba się patrzeć. Na jeden na przykład cube lub ball, albo co, co tam jest. Ball jest na pierwszym dualu bardzo trudny. I na drugim też. Jest po prostu trudno, trudny jest ten dual ball. Radno bardzo dobrze grałem, ale po prostu teraz nie mam tylu, tyle siły. Straciłem dużo siły do grania. Przez to nie mogę nic zrobić. Bo nie mogę się skupić w ogóle.
Mm, I zginąłem. Bardzo trudno się skupić nie, nie, tutaj, na, w, na ten, w tym levelu. Nie wiem czemu. Próbuję się skupić i po prostu nie mogę. Zginąłem, ale byłem znów daleko. Bym chciał chociaż przyjść ten samolot. Tam, tam gdzie tam ciągle gina. Znaczy nie ciągle, bo tam rzadko dochodzę, ale tam gdzie gina. Bo jeszcze później jest y, taki wave, później jest U F O i jest dual. Ale samoloty w tym levelu są bardzo trudne. Trzeba bardzo dokładnie latać. I U F O też. I wszystko jest trudne. Szczerze. Najtrudn- mam trzy najtrudniejsze samoloty. Pierwszy na początku. Drugi jest tam, gdzie ciągle umieram. Tam, gdzie tam dochodzę. A trzeci jest tam pod koniec. Tam, gdzie prawie, tam chyba na siedemdziesiąt osiem procent taki samolot jest tam, obo, gdzie zginąłem. W sumie nie zginąłem na samolocie, zginąłem na cubie, który jest przed samolotem. A to blisko siebie jest. Bo jest samolot, cube i znów samolot. Później jest cube, później, później jest znów samolot, później jest dual. I później znów samolot, i później znów cube. I koniec. Rzeczy są trudniejsze niż wyglądają. Szczerze. No i właśnie dostałem laga. Byłem w środku latania i dostałem laga. Na przykład y, ten samolot wygląda łatwo, ale jest tak naprawdę bardzo trudny. Trzeba idealnie latać. Jak tak, w miarę U F O wygląda trudno już. To też wygląda łatwo, ale nie jest łatwe.
I zginąłem. Oczywiście. I znowu. No, nienawidzę. Ten drugi samolot jest trudniejszy niż pierwszy, ale i tak pierwszy jest drugi. Ten trudny. Jak jest samolot w tym levelu, to teraz jest trudny. To, to prawie... O, widzicie, zginąłem praktycznie w tym samym miejscu. Uff. Ale udało się mi się przejść cały dual i... Tutaj jest właśnie ten trudny samolot, ten na, na prawo. Ja nawet nie jestem zły, że tam zginąłem. Bo dawno nie byłem tak daleko. Ale stres był duży. Tam w sumie jeden samolot nie jest taki trudny tam. Yy, przy tym cubem, gdzie zginąłem.
Daleko. Według mnie, jak, jak jestem na tamtym samolocie drugim, to już jest według mnie daleko. Dosłownie. P- Później jak się jestem na tym wave'ie, to już jest duża szansa, że będzie się na dualu. Dual jest ze strony ten. Dual pal. Ale mi się udało zrobić jakoś. Za wcześnie kliknąłem. Jak ja, jak ja tam zginąłem? Chyba bug jakiś. Bo nigdy mi się tak nie stało.
Dostałem laga, o nie. Dostałem laga. Bo Adrian właśnie do Geometry Dash. Akurat w takim momencie dostałem laga na dualu. Jeszcze byłem na tym już drugim dualu, tam gdzie było szaro, tam już jest trochę łatwiej. Kurde, ale pech, no. Ale i tak fajnie, udało się dojść na dual. Nawet udało się przejść trudną część duala. Znów miałem laga. Co się dzieje z, tym z tymi lagami? Level ma tylko dziesięć tysięcy obiektów. Ja aż, można powiedzieć, ale ja mam jakieś trzydzieści tysięcy na swoim, a wygląda a mój level sto razy gorzej. Dostaję ciągle lagi. Co się tam stało? Co jest? Nie mogę dać nawet do ufa. No, co jest? O! Co się dzieje? Dostałem właśnie laga. Czemu mam takie wielkie lagi? O, w końcu.
Nie wiem, co się tam stało. Bo nie kliknąłem tego Blue Orba. Bolą plecy od Geometry Dash. Nie wiem czemu. A nie palce. Mm. Serio, mi bardzo bolą plecy, nie wiem czemu. No, nie, zaraz skończę nagrywać, bo ja mam w tym levelu lagi, przez to się nagrywam. Mi laguje w najważniejszych momentach. No. Ajajaj. To późno kliknąłem. Udało mi się przejść bal. A bal jest najtrudniejszy podczas tego duala. I w sumie cube też jest trudny.
O. Dobra, skoń skończę zaraz odcinek. Kiedy będzie setne podejście. Dobra, kończę odcinek. Dzięki, że byliście i do następnego odcinka. Nara.